Dzień dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Michu10. Moi drodzy, bardzo mi miło, uszanowanko. Moi drodzy, na wstępie dzisiejszego odcinka chciałbym Was poinformować, że mój kanał został oznaczony jako nieprzeznaczony dla dzieci. Czyli osoby poniżej 13 roku życia nie mogą oglądać mojego, przepraszam, poniżej 12 roku życia nie mogą oglądać mojego kanału, bo mój kanał nie jest przeznaczony dla dzieci. A więc zapraszam Was bardzo serdecznie na Farming Simulator 18. Tak, tak, wiem. Powinien według grafiku być World of Tanks Blitz, lecz po aktualizacji dalej pobierają mi się czołgi. Bo tak, tutaj mam napisane na moim blogu, że tak, sobota filmy bonusowe, na przykład vlogi albo gry nieregularne. Niedziela World of Tanks Blitz na przemian z Farming Simulator 18 i Public Transport Simulator, gdy będzie publikowany World of Tanks Blitz. Czyli, moi drodzy, PTS-a na razie nie będzie na moim kanale, bo zmieniłem telefon, a PTS-a miałem na karcie pamięci, bo to jest, moi drodzy, mój prywatny nowy telefon. To jest my private phone. A na tym, co nagrywam, no to tego PTS-a nie mam, więc zobaczymy się w nowej serii, ale jakiej? No też wam nie pokażę, nie powiem. Ale dzisiaj zamiast WOTA będzie Farming Simulator 18, bardzo mi przykro. No niestety. Moi drodzy, więc tak, jeden gracz, mój save i na tym skończyliśmy. Moi drodzy, tak, teraz pozwólcie sobie, że ja sobie wejdę w mój kanał, bo ja nie przygotowany dzisiaj. Czekajcie, co sobie... Będę sobie YouTube, poczekajcie sekundę, dobra. Bo tutaj tak, nie to. Od najnowszego, dobra. Bo poprzedni odcinek również był z od zera do farmera. Przepraszam bardzo. I tak, przepraszam, że zamiast kamerki było moje logo, ale no sorry, no dobra, no. Przepraszam, dobra? Opis w komentarzach, tylko nie wiem dlaczego ten opis, jak piszę, to ten opis, tak, tutaj, pamiętacie, że w poprzednim odcinku to za szybko coś mi tutaj dałem sobie. Dobrze, moi drodzy, więc wiem, co mam zrobić. Mam obsiać i skultywować pola, więc tak.
Najpierw to je skultywuję. Czekajcie. O, po zebraniu plonów należy użyć kultywatora. Dobra, no to wiem. Upewnij się, że nie zostawisz ani skrawka ścierniska, powierzchnia pola jest równa. No i spoko. Dobra, więc tak. Przybliż. Aha, nie mogę. Aha. A nie mogę, jak ja to? Aha, tak o, dobra. Nie wiem, czy mam to włączone. Nie. Dobra. Ja będę wyłączał, moi drodzy, jak będę. O. Przepraszam. Się polucha. Wow! No i walnęłem se, no. Po klaksonie dałem. Wow! To jest nadsterowne. Moi drodzy, dzisiaj nie mam zbytnio takich tematów na dzisiejszy odcinek. Ja po prostu, moi drodzy, chcę się skupić. No i będzie ten materiał przyspieszany po prostu. Jeżeli będę miał coś do powiedzenia, no to powiem. No i mówię, moi drodzy, aha, właśnie. Pytacie się, teraz się zapytacie pewnie, dlaczego nie ma WOTA. Dlaczego mi się czołgi nie pobrały? No bo, moi drodzy, była aktualizacja. Ja też trochę nie grałem w tego WOTA. Kiedy ostatni odcinek był z WOTA? Chyba w tamtym roku. Nie? Bo w tym roku, moi drodzy, zbytnio czasu nie mam na nagrywanie. Ja cię sunę, co ja zrobiłem? Odpiąłem maszynę. Dobra, chwilę to wrócę do tego. Moi drodzy, była aktualizacja WOTA do 6.7. Do wersji 6.7. Teraz tak, poproszę o pomoc mojego moderatora Berniego, bo na śmierć zapomniałem, co dodała ta aktualizacja. Drodzy, ja nie pamiętam, co dodała ta aktualizacja.
Nie pamiętam w ogóle. Na śmierć zapomniałem o tym. Miałem sobie zapisać i zapomniałem. A rozmawiałem przez telefon z Bernim. On mi tam mówił, no i miałem sobie zapisać i tak żeśmy się zagadali. Tak, Bernie mnie zagadał, no i wreszcie zapomniałem. Od razu co ja tam... Co? Jeju, nie ten guzik, guziczki mi się pomyliły. Bernie mnie po prostu zagadał. No tak. Tak jak słyszycie. Bernie mnie zagadał. No i tak się stało, że zapomniałem, co było w tej aktualizacji. Powiem wam w wocie. Albo zapraszam was do sekcji komentarzy, tam na pewno poproszę Berniego jutro, a nie, jutro sobota. Ojeju. Poproszę Berniego, zadzwonię do niego, żeby pod komentarzami tego filmu napisał, co dodaje ta aktualizacja 6.7. O takim symbolu. Na śmierć nie pamiętam, naprawdę mówię wam. Mówię wam, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Przez przypadek wyłączyło mi się nagrywanie. Jestem już z powrotem. Nic nie zrobiłem. Od razu, o Jezu, co ja robię? Matko, zagadałem sam siebie. Widzicie, ja to jestem normalnie taka gaduła na tym YouTube. Ja to gadam, gadam i najchętniej przez cały odcinek bym gadał i nic nie robił. Bo ja to... O, patrzcie jakie, widzicie jakie ja ślady w ogóle zostawiam. Co ten chłop robi, no? Co ten chłop robi, no? Z tego wszystkiego już nie wiem ile nagrywam. Po 7 minut. Moi drodzy, prawdopodobnie za tydzień będzie World of Tanks Blitz i za 2 tygodnie też będzie World of Tanks Blitz. Tak, bo te dwa odcinki będą... Właśnie, chcę to oddalę. Te dwa odcinki będą pod rząd, ten i tamten odcinek. No i WOT też będzie po dwa odcinki. Albo w jednym tygodniu zdążę dwa odcinki nagrać. Jako seria bonusowa, jako film bonusowy, który powinien się ukazać. Bo mam nadzieję, że znacie mój grafik. Jeszcze jeśli nie, zapraszam Was na moją stronę internetową www. W ogóle bez chyba www. Po prostu michu10ty.blogspot.com. Taką sobie. O, widzicie, nie wycieszyłem telefonu i mi tu będzie nas splumkać normalnie. Ale to chyba nie Messenger.
I moi drodzy, przypominam, mój kanał nie jest przeznaczony dla dzieci, bo jeszcze do niedawna był, ale dowiedziałem się, że można oznaczyć kanał nieprzeznaczony dla dzieci od 12 roku życia, więc ja już mogę. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teraz, żeby tu nie wjechać. Dobra. Włączymy sobie. Jezu, jak ja jadę, jak ja jadę. I czemu mnie to nie jest? Kurde mol! Patrzcie, w ogóle... O Jezu. O Jezus Maria, Boże mój. Kurde ma. Patrzcie, kamery nie mogę teraz oddalić zaś. Ja pierdzielę, normalnie złośliwość rzeczy martwych. Nie wiem, co ja żebym teraz powiedział, ale... Dobra, uj, patrzcie, patrzcie, jakie fajne kółeczka. Robię beczkę. Beczki. Normalnie moim ciągnikiem rolniczym. Uj, drift. Normalnie drift. Uwaga, jeszcze jeden drift. Uj, no i dzisiejszy odcinek zleciał na kultywacji pola. Ja tak właśnie będę tytułował odcinek. Dzisiaj będzie na przykład tytuł Kultywacja pola. Bo dzisiaj to robię, więc taki tytuł będzie nosić ten film. A w następnym odcinku zrobimy obsianie. Tak? Obsianie? Zostało mi? Tak, bo teraz robię kultywację i później będzie obsianie tamtą green maszyną. Jeszcze tutaj tylko ładnie dokończę. A ja wam chciałem powiedzieć na dzisiaj dość widzenia. Już się pożegnamy, tylko tak tutaj wszystko wyłączę. Teraz nie powinno być, że teraz chyba wszystko. Dobra, moi drodzy, na tą chwilę dość widzenia. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, pa pa!